Ten nowoczesny Judasz miał mi pokazywać, kto dzwoni. I co? I nie wiem, kto dzwoni. A ten bezprzewodowy telefon domowy pokazuje mi, kto dzwoni. O, widzę, kto dzwoni. Paweł dzwoni.
Prezentacja numeru TP w bezprzewodowym telefonie domowym.
I to nie wszystko, co potrafi mój domowy telefon.
Przyjdź do Telepunktu po usługę prezentacja numeru TP i telefony w atrakcyjnych cenach.
Telekomunikacja Polska.
Nowy olej Elf Evolution 0W30 to wzrost mocy silnika o 5%.
Nowe taryfy Mega. Teraz w Idei wszystko powiesz przez telefon. Co miesiąc mega pakiety po wyjątkowo niskich cenach. Pogadamy, jak zadzwonisz. Idea łączy cię z ludźmi.
Cześć, tato.
Jak tam dzień, stary?
Rano pobiegłem do szkoły, napisałem test. Potem grałem w piłkę. Wygraliśmy 3-0. Jedna brama moja. A potem jeździłem na rowerze, wróciłem do domu, sprzątnąłem pokój i poszedłem do pubu.
Zdziwisz się, ile w nim energii. Zawarta tylko w Kubusiu wyjątkowa marchew mazurska jest bogata w błonnik, który wspomaga przyswajanie witamin przez organizm. Pijąc Kubusia, twoje dziecko jest pełne zdrowej energii.
To jeszcze lekcja od
Już odrobiłem, a potem z Magdą i Agą.
Kubuś, siła najlepszej marchwi.
Mamy dla Ciebie rozwiązanie. Bezpłatna poczta głosowa TP odbierze dla Ciebie każdą wiadomość. 9426. Aktywuj i korzystaj bezpłatnie.
Telekomunikacja Polska.
Czyje to?
Cicho. Zaczyna się.
Włącz Kardor w babski wieczór.
Gdybyśmy przyjrzeli się naszej sportowo-świątecznej, wielkanocnej aktywności, to chyba nie wypadlibyśmy najlepiej na tle innych europejskich narodów. Ale z drugiej strony w rzadko którym kraju w Europie tak dobrze je się na święta jak w Polsce, a zatem nic dziwnego. Więc jeśli mają Państwo ochotę zamiast na świeżym powietrzu spędzić ten dzień z nami przed telewizorem, to mamy sporo ciekawych propozycji, które będą takim rozwiązaniom zdecydowanie sprzyjać. Proszę rzucić okiem, oto kilka z nich.
Im więcej w nas tajemnic, tym więcej znaczymy dla innych.
Ale co innego tajemnica, a co innego nieprzewidywalność.
Tylko nie obiecuj sobie dzisiaj zbyt wiele, mówiłam ci.
Darek, są święta, przecież nie będziesz siedział tu sam.
Właśnie, są święta, po co będę wam psuł humory? Proszę się zainteresować, jak się bawią państwa dzieci. Fantastycznie.
Świąteczny Lany Poniedziałek w rodzinie Lubiczów. Już dziś o 17:20.
Nie przedstawisz mnie? Indiana Jones, słynny archeolog.
Indiany Jonesa nie można otruć, ani zastrzelić. Jest odporny na szkło, upadki z dużej wysokości i
Jestem tutaj.
Kobiece wdzięki. Jest niezniszczalny, niezatapialny i niezastąpiony, gdy trzeba ratować świat.
Mówi, że porwali im dzieci.
Nie straszni mu wojownicy, magia i krokodyle. Czy to możliwe? Niedowiarków zapraszamy do jedynki. Absolutnie wiarygodny popis niewiarygodnych zdolności Indiany Jonesa. Dziś o 20:15. Uwaga, nalot!
To jest tajemnica, gdy spotkasz policjanta, to od razu lepiej zmykaj.
Krzysztof Skiba, największy agent w Polsce.
Zaraz, o co chodzi? Co? Moc!
Nie dotykaj mnie. Nie sztuka nie mieć i nie używać.
W niektórych wypadkach medycyna jest bezsilna.
Myśli macie i słowa macie. Dobra!
To i się boisz, i się wstydzisz?
Boimy się, boimy się jak jasna cholera!
Też kryminaliści.
Śpiewanie na wezwanie. Dziś o 22:15.
Dziękuję.
Zazwyczaj jest tak, że gdy zjawia się policja, to impreza się kończy, ale nie tym razem. Mamy jeszcze dla Państwa sporo innych atrakcji. Otóż kiedy amerykańscy żołnierze w Panamie chcieli dokuczyć znienawidzonemu generałowi Noriedze, z wielkich głośników zamocowanych na ciężarówkach stojących przed jego rezydencją grali ostrą rockową muzykę, której generał nienawidził. Noriega przez niejasne interesy, podejrzenie o handel narkotykami na wielką skalę dostarczał amerykańskiemu rządowi powodów do nienawiści, a amerykańskim filmowcom powodów do kręcenia filmów. Przykładem jest Snajper, którego zobaczą Państwo dzisiaj wieczorem, nawet później.